W pasiece pana Władysława jest 18 uli. W niedzielę 30 kwietnia po południu ktoś je podpalił. Część uli udało się uratować, ale część została doszczętnie zniszczona. Właściciel pasieki szacuje, że zginęło od 500 tysięcy nawet do 800 tysięcy pszczół.
Między 16 a 17. Właśnie tutaj pewnie jacyś osobnicy, bo to nie był jeden człowiek, a była to chyba jakaś taka grupka może ludzi. Jeden właśnie przyniósł karnister, rozwalał te daszki, wlewał, drugi wlewał, a trzeci podpalał. Dla mnie i dla rodziny całej jest tragedia. Ciężko mi nawet mówić o tym, ale no co zrobić? No życie jest życiem, idziemy dalej.
W Polsce jest ponad 450 gatunków pszczołowatych. Jednym z nich są pszczoły miodne, które zapylają rośliny przy okazji zdobywania nektaru i pyłku. Dzięki ich pracy rośliny wydają więcej plonów. Pszczoły zapewniają żywność ludziom i zwierzętom, jednak na samym Dolnym Śląsku rocznie poprzez działalność człowieka ginie ich miliony.
W trzech kołach, które należą do Dolnośląskiego Związku Pszczelarzy we Wrocławiu, w ciągu 2 lat zginęło 200 rodzin pszczelich, 81 uli zostało zdewastowanych i dzisiejsza pasieka, na której tutaj jesteśmy, 20 uli zostało podpalonych.
Pasieka Władysława Andryszczaka była znana w okolicy, a sam właściciel angażował się w akcje społeczne i edukacyjne. Kiedy zginęły jego pszczoły, okoliczni mieszkańcy przyszli z odsieczą.
I ja jestem bardzo pozytywnie zaskoczona tym, jak dużo osób się włączyło, nie tylko z naszego osiedla, ale też z całego Wrocławia i spoza Wrocławia. Już są pierwsze na przykład takie ustalenia, że mamy dwóch stolarzy, którzy już liczą w tej chwili, za ile mogliby nam zrobić, oczywiście po kosztach, jakieś tam ramki do uli, bo ich potrzeba jest około 1000, więc to nie są małe kwoty, a my po prostu chcemy sfinansować to. No takie pospolite ruszenie mamy.
Mieszkańcy Wojnowa i Starachocina w sobotę 27 maja organizują piknik na otwarcie Parku Starachocińskiego, podczas którego będą zbierane środki na odbudowę pasieki pana Władysława. Dla Echo24 Monika Suder.